Słuchaj, synek, jestem inżynierem, rozwiązuję problemy. Ale nie takie z rodzaju czym jest piękno, bo to robota dla filozofów i ich marnych przemyśleń. Rozwiązuję praktyczne problemy. Przykładem. Jak możesz zatrzymać skradającego się skurwidupka z nożem, chcący zamienić cię na miodową babkę? Odpowiedź? Moje działko. A jeśli nie zadziała? Większe działko. Moja ręka! Mam tu na myśli moje działko w pełni automatyczno-autonomiczne, które zbudowałem ja. Zaprojektowałem ja. A w twojej robocie jest modlić się, że nie jesteś następnym celem.